Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 16 odcinku z LEGO Władca Pierścieni. I najpierw, zanim idziemy do misji, to zapiszemy sobie, w sensie odkryjemy sobie trochę mapy. Cyk. Dobra, wychodzimy. I teraz tak, tutaj nie możemy iść naszymi hobbitami, czyli musimy wrócić do Merego, Eowina i króla Theodena. Więc wracamy do nich i królem Theodenem zjeżdżamy gdzieś tu na dół. Gdzie musimy się udać? Tutaj. A, musimy pomóc chyba tym tutaj z... Nie. Nie wiem w sumie. Zaraz się dowiemy. <clears throat> To sobie szybko pominimy. No i dobra. A, będzie walka, tak? Orkowie kontra ludzie.
Prepare for battle! To the wall! Defend the wall! Send these foul beasts into the abyss! Stay where you are.
Jakieś nosorożce. Oj. Smok, który wygląda jak świnia taka trochę.
Kill the trolls! Bring them down!
I brama została zniszczona. Tak od razu?
You are soldiers of Gondor. No matter what comes through that gate, you will stand your ground.
Jest troll. Czy to są elfy? Nie, chyba. A, dobra.
Whatever happens, stay with me. I'll look after you.
Ride now! Ride! Ride for ruin and the world's ending!
On się nagle teleportował? Ten ziomek? On był z tyłu, na samym przodzie, w sensie, teraz jest na samym tyle. Chyba.
Dobra, jednak nie. No i cyk, musimy ich taranować. W te skrzynki trzeba rzucać. Chyba już jedną ominąłem. 2 na 3. Dobra, po prostu trzeba klikać. No to niestety ominąłem. Dobra, tych wszystkich tutaj sobie ładnie, pięknie wybijamy. Jak najwięcej. Im więcej ich wybijemy, tym lepiej. Najprawdopodobniej. A w sensie to nie ma żadnego wpływu, ale wiecie, o co chodzi. O, mini zestaw tu jest jakiś. Jest, pierwszy. I drugi od razu. I padł pierwszy słoń, nie wiem, jak oni się nazywali. Trzeci mini zestaw, nawet nie wiem skąd. Chodź tu, słoniu. Nazgul, kurde.
I will kill you if you touch him.
Do not come between the Nazgul and his prey.
A właśnie, że stanę między Nazgulem i jego łupem. Właśnie, że to zrobię. To jest potrzebny Sam. Niestety Sama nie mamy. Oj. Zapisujemy. Teraz ten ma czarny atak, chociaż kolory się zmieniają. O, fioletowa monetka. Możemy tam przejść? Chyba nie. O, kolejna fioletowa monetka. Już dwie. I co, znowu ataki będą te twoje? O, dobra, chodź, klepiemy cię. Cyk. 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 I co teraz? Uniki raczej. Oj, jakiś wiatr robi. No, co teraz, co teraz? Znowu wiatr? Nie. Unik czarnych tych. Życie odzyskaliśmy full. Okej, kolejny.
<clears throat> Teraz krzyczy, żeby mi tylko bębenki nie pękły. To by była masakra. Okej, teraz, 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 nie. Teraz, teraz, dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. I pewnie ostatnia faza. Czemu mnie bijecie, koledzy? Chyba nie odzyskam tego życia. O, jednak odzyskałem. Dobra, unik. Kolejny będzie zaraz pewnie. Atak? Tak, no właśnie, unik. I stop. Czemu stop? Bo muszę sprawdzić, czy nagrywam, bo jak nie nagrywam, trochę średnio. A na szczęście nagrywam, więc wszystko gra. Wracamy. Okej. Ten na mnie krzyczy, nie możemy uderzyć. A, orkowie też są ogłuszeni dzięki temu. I co teraz głową uderza? Tak, raz. I będzie zaraz drugi raz. I możemy go zbijać. Cyk. Cyk. I ostatnie pewnie uderzenie. No dokładnie. Ty, głowę mu aż obciąłem. Ma broń z tą końcówką. A nie mam tego miecza. Tutaj mogę iść? A, bo on w to uderzyć ma, dobra. No. I co, mogę go bić? A, mogę go bić, dobra, nie muszę bić jego tej broni. I co, znowu monetki się zrespiły? Tak. Okej, nie narzekam, nie narzekam. Oj. Dobra, budujemy teraz chyba kolejną platformę. Tak. Stajemy. Dobra, on w to wyceluje. I na szybciutko go zbijamy. Cyk. I teraz musimy znaleźć gdzieś trzecie miejsce do zbudowania. Ktoś z nas ma łuk? Chyba nie. Tu może? Nie. A może w to musi uderzyć? Nie. Uderz w to. Nie, nie może. Kurde. Dobra, musimy coś wymyśleć. O, tutaj jest.
Jeszcze nie. Teraz, teraz, teraz. Dobra, i bijemy go. I trzecie życie zdjęte, tak? Jeszcze? Kurde. To 4 razy sztuka. Może tutaj wóz trzeba zniszczyć. Albo to? Nie, to też nie. O, tutaj? Nie. Problemy. Tu nie mogę. A, czy on musiał do nas podejść? Ja uciekałem, uciekałem i przedłużyłem tą walkę strasznie. Dobra, <clears throat> uderzyłem go w pelerynę. I teraz co?
I am no man.
Czyżby Nazgul został zabity w tym momencie? Chyba jo. No i dobrze.
Late as usual! Pirate scum! There's knife work here needs doing. Come on, you sea rats! Get off your ships!
Dobra, <clears throat> armia przyszła nam z pomocą. Armia tych... Jak oni tam się nazywali? Tych duchów, wiecie, o co chodzi. Dobra. My tu Legolasem robimy jakieś dzikie triki. Hop, tu chyba trzeba. Dobra, do góry. I szybko dwóch wbiłem, zanim w ogóle zdążyli jakkolwiek zareagować. Okej. I teraz z tej strony do tego trzeba podejść chyba. I bijemy się z nim. Hefalumpy? To nie są hefalumpy. Hefalumpy chyba były w tym, w Lego Władcy Pierści... W Kubusie Puchatku chyba. Co nie? Chyba tak. Jakiś rycerz mocniejszy przyszedł. O, widzicie, biegają ta armia nieumarłych. Olifanta. O. Olifanty, dobra. Ten ma jakieś ciernie na nogach. To musimy je pewnie zniszczyć.
Chodź tu, hefalumpie. Olifancie. No, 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 no. Dobra, zdjąłem oba. Wchodzimy, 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 wchodzimy. No i dobra. I po główce go uderzamy. Cyk, cyk. I padł, tak? Nie. Ty tutaj ktoś jest do uwolnienia. Mamy tego? Mamy. O, mini zestaw. Fajnie. Tu mamy zapisik, ale nie robimy tego zapisiku. Dobra, i co teraz? Tu potrzebujemy wykopać itemas. My itemasa nie mamy. A tu jest sam potrzebny do uratowania kolejnej postaci. A, kolejne trzy musimy zabić. Jezu. Dobra, musimy je znaleźć najpierw gdziekolwiek one są. Mogę kamerką obracać? Nie mogę. Gdzie są olifanty? Jest olifant? Okej, jest potrzebny nasz mieczor OP. O, jest wiaderko jakieś? Kwiatki. Nowy item zdobyliśmy, git. Zdążę mu trafić tą nogę? Dobra, zdążyłem. I na szybciutko klepiemy gościa. Tamte się zatrzymały, bo mają pewnie zaprogramowane, że muszą iść w tej linii tylko i wyłącznie. Co oznacza, że tego drugiego też na łatwiźnie zabijemy. Ilu was tu? Idźcie mi stąd, dziady jedne. Okej, idzie w tym momencie drugi, co nie? Więc łatwo mamy dostęp do jego nogi. Cyk, tego drugiego też bijemy, a do trzeciego jest potrzebny Legolas, okej. Cyk po główce, cyk, cyk. Szybka zmiana na Legolasa. Idź mi stąd. Dobra. Raz i dwa. Szybko, szybko, szybko. Dobra, udało się. O, i zdobyliśmy prawdziwego bohatera. Więc fajnie, fajnie, nie narzekam, nie narzekam. I do góry. I znowu jest trzech do zabicia, jak najszybciej. Taktycznie pierwszych dwóch prawie że od razu. I teraz tak, wchodzimy do góry i pokonujemy tego ziomeczka. Nie wiem, jak go nazwać. Dowodzący Hefalumpa. Olifanta. <laughs> Jeszcze Hefalumpy mi z głowy nie wyjdą. Olifanta, no. I co, strzelamy mu w głowę i kolega padł. I wszystkie trzy zostały pokonane. Zaraz jak wyjdzie z obrębu tego. Tak, wszystkie trzy. Mam nadzieję, że czterech nie będzie. Nie było na szczęście. Jest armia nieumarłych, a taka potężna armia.
My body is broken. Eowyn.
Król Theoden poległ.
Frodo has passed beyond my sight.
If Sauron had the ring, we would know it.
10,000 orcs now stand between Frodo and Mount Doom.
He needs time. We can give him that.
How?
Then we gather our full strength and march on the Black Gate. A diversion.
Certainty of death? Small chance of success. What are we waiting for?
No i dobra. Ty i czyja armia? Bitwa na polu Perla jakimś tam. Zakończyliśmy właśnie misję. Król Theoden, Eowina Dernahelm, Mer Giermek Rohirrimiński, nie doczytałem. Okej, odblokujemy. Raz, dwa, trzy, cztery postacie do kupienia, pięć postaci do kupienia, sześć postaci do kupienia. Zostały dwie. I mamy prawdziwego bohatera oraz 990 tysięcy na koncie. Było śmieszne, jakby było jeszcze 9, 9, 0. Ile minut zestawów? 4, ty też spoko. Chyba będzie jakaś machina oblężnicza. I dostaliśmy przedmiot kwiaty. Mamy już 5 albo 6 przedmiotów. Dwa białe klocki. Czyli mamy już 31. No i co? Kontynuuj tryb fabularny. Jesteśmy gdzieś. Dobra, ile zostało misji? To jest odcinek 16, czyli chyba misji zostało dwie. Mogę tam iść? Nadal nie mogę. Czyli w kolejnym odcinku również wracamy do naszej brygady. I tu będziemy musieli coś wykminić. Dobra. Ja tu się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym. Siema!